No dobra, tak było na początku, jeżeli chodzi o wydruk. Tak była tutaj, bo to tam kilka wydruków właściwie takich było szarpanych, jeżeli chodzi o kolor czarny. No bo kolory to widzicie od razu szły elegancko i myślę, że reszta też idzie dobrze. E, tutaj potem zrobiłem taki wydruk, więc chodziło nam o czarny, bo kolory to one się tutaj same już ułożą ładnie, a czarny, czarny, czarnym dopiero tutaj zaczęło ładnie drukować, nawet go nie wymieniałem, chociaż tam w pakiecie jest, o, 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 jest, bo klientka e, kazała sobie to kupić, tak jak, e, tak jak trzeba, cały komplet. No i potem już ten finalny wydruk tutaj, no to widzicie, ładnie, ładnie drukuje, także tyle zostawiamy, pakuję to wszystko e, i mm, informuję klientkę o tym, że drukarka jest zrobiona, można odbierać.